Sza, cicho sza, czas na ciszę. Już oddech jej coraz bliżej. Tego naprawdę ci brak. Ona jedna prawdziwy ma smak. Cisza jak ta. Mm. Sza, cicho sza, zbliż się.
Cześć, cześć. Panienka jak, jak tego, jak, no cześć.
Nie poznajesz takich lasek, nie?
Takie, o widzisz, takie panienki, żeby tego, żeby były przy mnie, to by mi się nie nudziło, nie?
No to czemu się zadzwonił po nie?
Takie pani, tylko mi się nie ogolił dzisiaj, bo nie było kiedy. Ale wam dobrze jest takie.
O, popatrzcie się, Angelika.
Jaka panica już ten, no nie?
Goni was.
No, goni, po, podgania.
Cześć.
No, a to jest brat, ten najmłodszy i ten, a to, to jest Pawła z kolei.
Ca cały Paweł.
Kluska Śląska.
Cały Paweł.
Kluska Śląska. To jest młodsza, no. A Michał, a, a, a Pawła syn, ten starszy, o tu jest. Chodź się przywitać z kuzynkami.
Cześć.
<laughs>
Wiesz, jakie masz kuzynki duże? Cześć, serwus.
Jakie właśnie.
Dziewczyny możesz kręcić.
A to swoje dzisiaj kręciłem już.
Piękne, piękne, młode, takie, a nie starą ciocią, co, co, co.
Aha.
I chyba z ostatnich dni.
No, coraz mniej.
Wiesz, jak to minęło?
Już coraz mniej.
Jest strasznie, wiesz co, Krzysiek, że mi się po prostu... To się, to się wierzy.
Nie ma.
No, albo kurę jakiegoś koguta to ukradnę.
Powodzenia ci życzę, graj, nie stresuj się, super, że ci wszystko wychodziło. Dziękuję. Chcę cię oglądać w telewizji. Słuchać. Będziemy oglądać,
No.
A co?
że będziemy.
Jakiś ka castingu? Tak?
W castingu.
Tak, tak.
Fajnie.
Fajnie, fajnie, tato.
No, jest, jest, przeszła, tak, przeszła bokiem burza i nie ma.
No i co z tą burzą? Nie było burzy. Popatrzcie, gwiazdy są, nie było burzy, no.
Ciszej i Ciszej i ciszej i ciszej co dnia. Bliżej i bliżej i bliżej, bliżej masz do niej. Ciszej i ciszej i ciszej i ciszej co dnia. Bliżej i bliżej i bliżej i bliżej masz do niej. Ciszej i ciszej i ciszej i ciszej co dnia.
Może być czerwony?
Ma takiego zboczonego kolegę, który
Skoro usnął, no to mówi, ja w tej chwili nawet.
E, no to nie ma się co przez orkiestrę wypinać. A nie umiem. Mój tata, mój tata żelazka w ręku całe życie nie miał, nigdy sobie nic nie pracował.
On sobie wszystko sam.
On nie wiem, czy raz w życiu co pracował, ale raczej nie.
Ale miał trzy dziewczyny w domu, no to, to, to ktoś by może to robił, nie?
Serwetkę mi lekko wyprasował jedną.
Serwet?
Ja jeszcze pracował.
Przeżyła serwetka?
Serwetka, serwetka, żelazko. Czy...
No, znaczy serwetka, no. No nie, to jest super.
Aha, to jest serwetka.
Ja kiedyś, ja kiedyś chciałem coś wyprać, nie? Pamiętasz?
No jak, dobre jest czy niedobre? Powiedzcie coś.
Bardzo dobre.
Tak?
Bardzo dobre.
Angelice smakuje.
Tak.
A Madzi? Tak? A co macie, rybę czy...
My kotleta.
Kotleta? O, to coś wyleciało. Kurde. To nic, przyjdzie posprząta. <laughs> Wypadek był jakiś, co? A wujek, de wujek depnął to, kurde. Co mi się, co taka podłoga się rusza? Coś mi tak miękko jest pod tym. To nic, to coś... W knajpie się to tak zdarza zawsze. To, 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 to były te żywe ziemniaki, nie? Wyskoczyły. Nie? Żywe ziemniaki.
Ledwie drga płomień. Podejdź i zanurz się w nią, kryształową i czystą jej toń. Zanurz do dna.
Ja będę musiał muzykę podłożyć, bo nic nie mówicie, no. Powiedzcie coś ciekawego.
Bliżej i bliżej i
O, o, my widzieliśmy, jedziemy.
<laughs> I całe blondynki, nie? Dobre to.
No bo zaraz
Zbliża ci się też pięćdziesiątka?
Nie?
Nam dzieci zrobiły
pięćdziesiątka pyta się, tak?
No ale Renaty się pyta, czy też już pięćdziesiąt?
no.
No ale nie pięćdziesięciolecie, małżeństwo, daj mi spokój.
To nie jest kazirodztwo z was z jedną chłopem czy z jedną kobietą tyle lat?
Gdzie Ja nie ze mną.
Podobno nie.
Także, że...
pięćdziesięciolecie mieli?
W tamtym roku, czyli już pięćdziesiąt i pół.
czterdzieści.
No,
Renia, twój syn to cały Marek?
Tak.
Nie?
Kura i kości.
Nie, bo tam widzę fajne ujęcie w lustrze akurat.
I jeszcze chyba w starym roku albo czy, czy jakoś tak, czy wcześniej. No, no tego, także, że...
Że Renata jest, że Renata jest sama.
Renata jest sama, Renata ma dzisiaj hospitalizację.
Jakoś
Pracuje.
Jak, jak,
Ale myśmy nie mieli iść, to Poderwali, bo muszą jechać.
jak jej dali na imię?
Zosia, a chłopca na imię?
A Mietki już jadą? Dobrze, no, z córką masz przecież, z córką masz, a jeszcze w tle tam fajna huśtawka jest.
W tle inne dzieci. Mniejsze dzieci. To my też jak dzieci, nie?
Oj, postawisz dużą whisky za te zdjęcia. Mówię ci, taki nie będziesz miał.
Te filmy.
Filmy też? On ma kronikę rodzinną też.
Jedyny, który prowadzi.
No, zobacz sobie, też jego.
Bliżej i bliżej i bliżej i bliżej masz do niej. Ciszej i ciszej i ciszej i ciszej co dnia. Bliżej i bliżej i bliżej i bliżej masz do niej. Ciszej i ciszej i ciszej i ciszej co dnia.